Dzień dobry moi kochani, witam na kolejnym przesłaniu. Trochę później niż zwykle. No musiałam po prostu wysłać przekazy indywidualne i trochę mi się zeszło. Słuchajcie, ja mam dla Was dzisiaj pewną niespodziankę. Ja otrzymałam swojego rodzaju prezent, dar i chciałabym Wam też coś dać od siebie, a mianowicie proponuję krótkie, darmowe przesłanie dla pierwszych trzech osób, które napiszą na mojego maila, w jakim temacie chciałyby to czytanie otrzymać, czy też podpowiedź, czy wskazówkę. Ale nie zadawajcie mi tylko pytań, na które można odpowiedzieć tak albo nie. Jest dzisiaj też opcja czytania rozszerzonego tygodniowego, które można zamówić za 15 zł i kontakt w tej sprawie proszę na mojego maila. Ok, tutaj mamy opcję 1, opcję 2, opcję 3, kochani. I dobra, no lecimy w takim razie z przesłaniem tygodniowym, które niekoniecznie musi być, jak mówię, na okres tygodnia. I też pamiętajcie zawsze, że to są czytania ogólne, a więc energie ogólne. I bierzcie to, co do Was przemawia, co jest z Wami spójne. Dobra, mam nadzieję, że dokonaliście już wyboru swojej opcji. Zatem zabieram trójki na bok, dwójki również na razie muszą poczekać. I jedynki. Wasz czas. Wasz czas, co tu chce być Wam powiedziane, moi kochani. Zastanówcie się, czego się boicie, co wywołuje u Was lęk. Może jest to coś nowego, co chcielibyście rozpocząć. Może jakieś zmiany, które trzeba w swoim życiu wprowadzić. A może osoby, którym pozwalacie przekraczać wasze granice, bo nie jesteście asertywni, bo nie potraficie zadbać o siebie. <clears throat> Może nieprzerobione jakieś traumy z dzieciństwa i lęk zmierzenia się z nimi. Może są to sprawy finansowe, a może strach jakiś przed utratą czegoś lub jeszcze jakieś inne aspekty. Dla każdego z Was myślę, że czujecie, o co tutaj chodzi. I jeśli już wiecie, co albo kto w Was wywołuje ten strach, to spróbujcie sobie odpowiedzieć na pytanie, dlaczego tak się dzieje. A czy ze względu na brak miłości własnej, a może zbytnie przywiązanie do osoby lub do spraw materialnych wywołują obawę, że sami sobie nie poradzicie.
A może ze strachu przed porażką nie realizujecie swoich pragnień czy marzeń. Albo może z wygody i takiego złudnego poczucia bezpieczeństwa tkwicie wciąż w tym samym miejscu czy w związku. To tylko parę przykładów oczywiście. I każdy z Was niech znajdzie ten właściwy dla siebie. I pamiętajcie, że bardzo często różnego rodzaju strachy i lęki są w Waszej głowie. Sami je kreujecie. Tak to jest, że my mamy tendencję do wymyślania przeszkód i blokowania siebie przed działaniami. Właśnie dlatego, że pozwalamy, aby nieracjonalne obawy wzięły górę. I właśnie w ten sposób staramy się <laughs> siebie przekonać i wytłumaczyć sobie, że z takiego czy innego powodu lepiej jest czegoś nie robić. I tego typu strachy są nieuzasadnione i potrafimy w głowie naprawdę wykreować je na nie lada potwory. Trochę tak jak z pójściem na cmentarz po zmroku lub wieczorem, tak? My czujemy się niepewnie. Wydaje się to miejsce takie bardziej nieprzyjazne niż za dnia. Wyobrażamy sobie jakieś zombie czy duchy, rozglądamy się ciągle, bo wydaje nam się, że coś słyszymy czy widzimy kogoś. A czy też mamy wrażenie, że nie jesteśmy może tam sami. Pokazuje to, że te strachy są wykreowane, a nie realne. I tu też jest u Was taka niepotrzebna obawa, niepotrzebny lęk. Rzeczy nie są takimi, jakimi mogą się wydawać. I tu można pokonać swoje przeszkody. Więc pozbądźcie się tych strachów i nie oddawajcie im kontroli. I nie pozwólcie, aby was prześladowały. I zamiast tego zaufajcie sobie i temu, że dacie radę. I będą właściwe kolejne kroki w miarę rozwoju sytuacji i że możecie te swoje zamierzenia, czymkolwiek one są, zrealizować. Ok? Co my tutaj dla Was mamy dalej? Jedyneczki. Jedyneczki. No, tu jest pokazanie, że naprawdę niepotrzebnie się boicie, bo już macie w ręku ten właściwy klucz. I wystarczy tylko otworzyć tę klatkę i uwolnić te swoje marzenia, czy pragnienia, czy działania, czy zmiany, aby mogły się urzeczywistnić.
Zamknęliście to swoje symboliczne serce i najwyższy czas, aby je uwolnić. I tu były może pewne już próby poszukiwania sposobów, czy dopasowania różnych kluczy. I może nieraz czuliście się zniechęceni, czy odkładaliście, zostawialiście to, może ze względu na przeciwności, albo może ze względu na te wymyślone strachy, które was wodziły za nos. I czasami życie jest poszukiwaniem tego właściwego klucza. Jest nieraz wiele rzeczy, pragnień, do których gdzieś tam trudno nam się zbliżyć, czy zrealizować, czy osiągnąć. Bo tu mogą być nieraz problemy z dostępem do waszych własnych uczuć, do zrozumienia siebie, które was przed tym blokują. Ale tu możliwości są. Klucz jest i potrzebne jest jeszcze wasze działanie, kochani. Dobrze. Co tu jeszcze dalej dla was? Tu jest otwarcie się na jakąś nową strategię, na nowe podejście do czegoś. To jest też bycie na rozdrożu i konieczność podjęcia decyzji. I trzeba będzie zastanowić się nad dotychczasowymi postępami na może jakichś waszych poletkach, czy w jakichś obszarach, czy dziedzinach, czy w tym, do czego odnaleźliście właśnie ten właściwy klucz i przyjrzeć się temu, gdzie się znajdujecie, i zastanowić się, czy nadal chcecie postępować tak samo, czy nadal chcecie śpiewać tą samą piosenkę, czy może już najwyższy czas zmienić tą melodię. I jeśli pewne osoby, rzeczy, okoliczności może nie służą Wam tak, jak myśleliście, to też nie bójcie się przyznać przed samym sobą, że to już nie jest dla Was. I podejdźcie do tego w ten sposób, że cokolwiek wybierzecie, to nie bójcie się zacząć od nowa, bo zdecydowanie lepiej jest działać, coś robić, ewentualnie nanosić korekty, jak będzie trzeba, niż tkwić w martwym punkcie, bo tam się nic nie zmieni, kochani. Dziękuję Wam, jedynki. To tyle, jeśli chodzi o czytanie publiczne. Jeśli chcecie czytania rozszerzonego, to zapraszam do kontaktu ze mną w celu jego zamówienia. Dziękuję Wam serdecznie. Dwójeczki.
Dwójeczki teraz. <coughs> Przepraszam bardzo. <coughs> Kochani, tu może trzeba będzie przyjrzeć się tematowi miłości. I to miłości szeroko rozumianej. A przede wszystkim miłości własnej. Czy przerobiliście już ten temat? Czy kochacie i akceptujecie siebie? Czy dbacie o swoje granice? Czy dbacie o swoje zdrowie psychiczne i fizyczne? Czy przepracowaliście trudne przeżycia? Czy nie uzależniacie może swojego szczęścia od innych osób? Czy wiecie, jak dalej na przykład nad sobą pracować, jak dalej się rozwijać, budować siebie? Czy jesteście wolni od uzależnień? Słuchajcie, bo jak my mamy ugruntowaną tą miłość własną, to umiemy tworzyć zdrowe relacje. Umiemy kochać, umiemy otworzyć się na miłość, umiemy budować swoje życie w trosce o swoje najwyższe dobro, ale bez takiego egoizmu, jednak ze zdrowym ego. I może trzeba się będzie też dla niektórych przyjrzeć relacjom, jakie macie z innymi. Kogo wpuszczacie do swojego życia, na co pozwalacie innym. Czy te relacje są w balansie, w równowadze, w braniu i w dawaniu w równowadze, tak? Czy nie jesteście ani katem, ani ofiarą? A czy nie jesteście osobą dominującą, ani taką, która pozwala wejść innym z butami w swoje życie? A czy może nie jesteście też emocjonalnie uzależnieni od innych? Może tu też trzeba będzie spojrzeć na to, czy z miłością podchodzicie do życia, czy też ciągle narzekacie. Czy umiecie dostrzegać dary, jakie wam los niesie, czy jesteście ze wszystkiego niezadowoleni i kręcicie na wszystko nosem? Czy kochacie to, co robicie? Czy jesteście w takim kołowrotku, z którego chętnie byście uciekli? A to są tylko niektóre aspekty miłości, pewne przykłady. A każdy z Was czuje, o co w jego przypadku może tu chodzić. I niezależnie o jaki rodzaj miłości u Was chodzi, czego dotyczy, to warto się nad tym tematem pochylić i zastanowić, czym dla Was jest ta szeroko rozumiana miłość, co ona oznacza, jak byście chcieli, aby to wyglądało i co w związku z tym należałoby zrobić. Okej. Dobra. Co tu dla Was dwójki?
Podejdźcie do tego tematu miłości z taką czułością, z delikatnością, ze zrozumieniem, tak jak tutaj jest pokazane na tej karcie. I nawet jeśli tam są jakieś trudne sprawy, z którymi trzeba sobie poradzić, które może trzeba przepracować, może coś odpuścić czy wybaczyć, to oczywiście może wymagać czasu, więc dajcie sobie też ten czas. Nie poganiajcie, nie pospieszajcie. Bądźcie po prostu w procesie i idźcie krok za krokiem. I nie pałujcie ani siebie, ani innych, nawet tych, którzy gdzieś tam was zawiedli czy skrzywdzili. Bo trwanie w żalu, w złości i pielęgnowanie takich niskich pobudek naprawdę bardzo drenuje naszą energię, po prostu wysysa ją, wyniszcza nas wewnętrznie. I nie ma siły wtedy na inne rzeczy. Przekierowujemy wówczas tą naszą cenną energię na, powiedziałabym, mielenie tego emocjonalnego błocka, zamiast wykorzystać tą energię konstruktywnie na inne działania. Więc ukochajcie siebie, budując miłość własną, kochając swoje życie, to co robicie, swoje pasje, a ludzi, którzy są z wami kompatybilni, z którymi się rozumiecie i okażcie im też swoją przyjaźń i czułość. Ale nie marnujcie swojej energii na sprawy czy ludzi, którzy nie są tego warci. Ok? I tu jest takie doskonalenie swojego rzemiosła, swoich umiejętności, a może właśnie w tych sprawach miłości własnej, czy budowania relacji z innymi, budowania relacji z sobą i swoim życiem, z tym, co robicie. Tu trzeba będzie może jeszcze zdobyć pewną wiedzę, może czegoś się nauczyć, doskonalić swoje umiejętności i praktyki. To korzystanie z możliwości takiego zagłębiania się przyniesie większe zrozumienie Was samych i tego, co się wydarzyło lub dzieje się w Waszym życiu. I to się też przekłada na lepsze życie w realu, w świecie pracy, w materii. Bo szeroko rozumiana, zdrowa miłość wyzwala w nas taką chęć dążenia do tak zwanego mistrzostwa, do pójścia wyżej, do rozwoju i nie tylko w sferze emocjonalnej, ale przekłada się też na nasze życie i lepszą jego jakość.
I to może pozwoli na znalezienie nowych sposobów działania, czy zastosowanie tego, co wiecie, co już macie. I tu jest zachęta do poszerzania wiedzy, do zdobywania nowych umiejętności, do otwarcia się na to, chęć pójścia w tym kierunku, bo to będzie Was rozwijało, to będzie budowało Wasze dalsze doświadczenie. Dziękuję Wam dwójki. To tyle w wersji publicznej. Jeśli byście chcieli rozszerzenia, zapraszam do kontaktu na mój adres mailowy. Dziękuję bardzo. I trójeczki. Trójeczki moje. A tu, kochani, u Was chodzi o bycie autentycznym, o bycie sobą. Zastanówcie się, dlaczego chowacie się w sobie, tak jak na tej karcie ta postać, której nie widać ani twarzy, ani rąk, ale ona tam pod spodem jest, pod tym ubraniem. A może boicie się wyrażania swoich poglądów czy przekonań, bo jesteście w jakiejś grupie, a może nawet w rodzinie, gdzie wasze poglądy czy przekonania nie są akceptowane. Może boicie się bycia wykluczonym z tej grupy. Boicie się tego, że nie zostaniecie zaakceptowani, jeśli zaczniecie mówić swoją prawdę. Może przylepią wam jakąś łatkę i będą się śmiać za waszymi plecami lub opowiadać jakieś historie na wasz temat. Może być też tak, że nie macie odwagi przeciwstawić się komuś albo działaniom, z którymi się nie zgadzacie, <clears throat> co rani was albo rani innych, robi przykrość, czy w niewłaściwy sposób osądza. Może wolicie się nie wychylać, może takim być niewidocznym, bo tak z jakichś powodów jest bezpieczniej. A może też chodzi o jakieś nagrody, awanse, bonusy czy różnego rodzaju korzyści, dla otrzymania których głęboko chowacie prawdziwego siebie. A może musicie coś udawać, bo tak bezpieczniej i łatwiej. Może są też jeszcze jakieś inne powody, dla których wolicie pozostać w ukryciu. Pomyślcie o tym, jak się z tym czujecie. Czy to jest okej? Czy to wam odpowiada? Czy nic was naprawdę w takim podejściu nie uwiera? Bo jeśli musimy coś udawać, to nie jesteśmy sobą. Kreujemy inną osobę, inną rzeczywistość. Nie żyjemy swoim prawdziwym życiem.
Tworzymy jakąś część naszego życia, nas samych, które nasze nie są. Po prostu gramy. Czasami gramy po prostu inne osoby, które uważamy, że są naszymi idolami, ideałami, którym chcemy dorównać. Ale czy chcemy być w życiu aktorami odkrywającymi jakieś role, czy my chcemy naprawdę żyć? I dlaczego mamy się za siebie wstydzić? Dlaczego mamy się chować? Czy robimy coś złego? No chyba że tak, moi drodzy, to wtedy jak najbardziej. Może też niektórzy nie umieją zawalczyć o siebie, cenić siebie, znać swoją wartość i wolą po prostu gdzieś w kąciku użalać się nad sobą albo krytykować siebie. Bycie sobą, bycie autentycznym czyni nas takim pełnym człowiekiem, bardziej szczęśliwym, bardziej spełnionym. Więc pomyślcie o tym, co w waszym życiu ukrywacie i dlaczego. Ok. I tu jest pomału takie wychodzenie z ukrycia. Uzmysłowienie sobie tego, co jest tą nocą, a co dniem. Jakie są ciemne i jasne strony. A jest tu jeszcze taka olbrzymia niepewność, nawet strach w tej przemianie, bo jak to będzie? Jest jeszcze chęć nałożenia takiej maski na oczy. Nie wiem, czy to widać, ale zobaczcie, tutaj ta dziewczyna jakby miała jeszcze coś na oczach, tak? Jakąś taką plastikową maskę, przepaskę, nakładkę. Jakby była obawa przed pokazaniem siebie w pełni, tej swojej autentyczności. I tu jest jeszcze dużo wahania, ale jest też chęć pozostawienia za sobą tej nocy z księżycem, tak? Gdzie nie wszystko jest widoczne i jasne, i wzięcia w swoje ręce słońca, tak jakbyśmy chcieli pokazać prawdę, rzucić na coś światło. Bo po ciemnej nocy zawsze jest światło tego porannego słońca oświetlające wybraną przez nas ścieżkę. I mimo, że nie znamy odpowiedzi, nie wiemy jak będzie, jest to tutaj pokonywanie tych swoich słabości. Tu oczywiście będą decyzje do podjęcia, będzie wahanie się, będzie obawa i wielokrotnie może zrobienie jednego kroku w przód i dwóch w tył, bo to będzie proces.
Ale zobaczcie, no, przejście od tego etapu, kiedy jeszcze nie ma osoby, do tego etapu, gdzie jest, choć jeszcze taka niepewna siebie, jest naprawdę olbrzymim krokiem naprzód, olbrzymim postępem. I to słońce w rękach to też taki symbol tego, jakbyśmy mieli informacje, mieli odpowiedzi w naszych rękach, ale trzeba będzie zaufania swojemu wewnętrznemu osądowi i wiary w siebie i w to, że jesteśmy w stanie sobie poradzić. Okej, co tutaj jeszcze dla Was? Ha, no słuchajcie, no po prostu nie wierzę, to jest taki piękny proces. Słuchajcie, od niebytu, poprzez niepewność, aż do momentu płynięcia we właściwym kierunku. No, zobaczcie, jak te postacie na tych kartach wyglądają. Ta ostatnia, ona jest już pewna swego. Ona wie, dokąd zmierza. Jest na najlepszej drodze do osiągnięcia tego swojego celu, swojego sukcesu. Ona wie, przez co przeszła i ile sobie zawdzięcza i ma świadomość, że przed nią są jeszcze nieznane lądy, ale są też nowe możliwości. I tu jest olbrzymia wiara w siebie, w swoje dokonanie, w wybory zgodne z pragnieniami swojego serca. Tutaj jesteście kapitanem swojego okrętu i to wy wyznaczacie jego trasę. Oczywiście czasami mogą zdarzyć się burze i turbulencje, ale wy macie tego świadomość i zdobyliście doświadczenie i wiecie, jak sobie, kochani, w takiej sytuacji trzeba będzie poradzić. Dziękuję. To tyle trójeczki w wersji publicznej. Jeśli chcecie wersji rozszerzonej, zapraszam do kontaktu na mojego maila. Dziękuję bardzo wszystkim i do następnego razu. Pa!